Jedziemy teraz do takiego osobliwego dosyć miejsca. Jest to kwiaciarnia. No, jesteśmy na Weston Road w okolicach Lawrence Avenue, pomiędzy Lawrence a Highwayem, a autostradą czterysta jeden. Taki, taki, jest to kwiaciarnia, dosyć osobliwy biznes prowadzony przez naszą taką starszą panią Żydówkę, która nikt jej za bardzo nie lubi, bo jest taka opryskliwa i, i narzeka cały czas i opiernicza wszystkich za, za wszystko cały czas. No ale biznes prowadzi jej się dobrze, zażywiająco. Nie będę mówił, kto to <laughs> jest w ogóle, ale, ale dużo kwiatów tu przywożę do niej ja i inni koledzy. Żyję głównie tutaj są naprzeciwko dwa domy pogrzebowe, więc yy, dużo z tego ma oczywiście. I yy, no jakoś ja nie mam z nim żadnych problemów, nie? Po prostu yy, przy, jakoś się człowiek przyzwyczaja w pewnym czasie, zrozumiem takich ludzi troszeczkę. Ona jest sama, męża już dawno pewnie pochowała. Nie znam szczegółów, ale mówię o plotkach w tej chwili. Ale yy, i siedzi cały czas w tej kwiaciarni. Widocznie ten biznes jest tak jest przepleciony z jej, z jej życiem codziennym, że ona po prostu nie wyobraża sobie inaczej. Jest bardzo zamożna. Ma kilka, kilka nieruchomości po całym mieście, dosyć, dosyć drogich nieruchomości, do dużej wartości. Także ma pieniądze, dobrze zarabia, mogłaby dawno pójść na emeryturę, ale nie. Po prostu woli, woli prowadzić tą kwiaciarnię dalej. No, też ma problemy z, z pracownikami, bo to wszyscy uciekają od niej. Po paru miesiącach nie mogą wytrzymać z taką zrzędzącą babą, za przeproszeniem. <laughs> Ale ja tu lubię przyjeżdżać w sumie. Jest taki wjazd tutaj od tylca, nikt tutaj na, na ulicy ci nie będzie tutaj nikt badrował i tak dalej, i tak dalej. Także mój pierwszy stop na naszej trasie.